Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Watch Dogs, tak więc lecimy dalej. No i dzisiaj zrobimy sobie oczywiście najpierw zadanie główne. Jesteśmy w nowej kryjówce, a do zadania daleko nie jest, tak więc już sobie weźmiemy tutaj jakąś furę, którą mamy zaparkowaną właśnie tutaj. No dawaj. No dobra, nie z tej strony nie wejdziemy. Okej. Dobra, zatrzymujemy radio. Będziemy słuchać mojego zajebistego głosu. Dobra. No dawaj, zsuwaj mi się stąd. Dobra, ciśniemy. Dobra. Ziomeczek zachował tutaj odstęp. A co tutaj się dzieje po lewej stronie? Co tutaj jest ciekawe? Aha, gry. Gry, stacja kolejki, infrastruktura miejska, tunel. Nie, nie, dobra, jedziemy tutaj. Czy ja to może widziałem? Gry miejskie? Nie, dobra. Jedziemy do zadania głównego. Czyli to będzie chyba trzecia misja. Na razie się skupię na jeździe, żeby tutaj nic... Aj, ja myślałem, że się zmieszczę, ale za długie mam to auto. Takie mało zwrotne, no ale daję radę. Dobra. No, zaparkujemy tutaj ładnie. Dobra, jakieś tam wiadomości chyba były w radiu, ale tutaj mamy furę. Dobra. Rozpoczynamy misję.
What the hell, a fixer? I made too much noise in the loop. This guy's found me. Well, now I better find him. Jordi's job will have to wait.
Aha, dobra, czyli ktoś mnie tutaj znalazł, jakiś chyba normalnie ziomek. Online tutaj mamy teraz chyba jakąś misję. Bo właśnie online chyba są na kolor taki fioletowy. No dobra, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Mamy znaleźć 2x The Tap. Tak się nazywa ten gracz. No mamy zajebistą furę. Więc w razie czego jakby uciekał, to go znajdziemy. Dobra. Wrogi macher przyjął zlecenie hakowania online, by wykraść od ciebie dane. Znajdź machera, który cię hakuje. Może on być nad lub pod tobą. Ukrywać się na dachu, w pojeździe lub w tłumie. Profiluj każdego, kogo podejrzewasz o hakowanie. Dobra.
Czyli gdzieś tutaj jest. Dobra, gdzie jesteś?
Shit, he's trying to hack in.
O!
Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
Dobra, hakuje mnie. Hakuje mnie, czyli gdzieś tutaj jest. Pewnie gdzieś na dachu. O, to nie haker? W aucie może jakimś. Tam też nie haker. Tam też żadnego hakera nie ma. Dobra, dawaj tędy. Dawaj, w auto tutaj wsiądę i pojadę na górę. Coś mi się wydaje, że on chyba się schował gdzieś na górze. No ja bym przynajmniej tak zrobił, bo to jest...
Okay, I narrowed the search area. Come on, Aiden. Find him quick.
No, gdzie jesteś? Dobra, wyjdźmy tu na górę, ale to chyba nie będzie tutaj. Wyszliśmy poza tutaj obszar. Dobra, chyba przegram to, ale to będzie dobry trening na przyszłość. Dobra, gdzie on to jest? No już ma 50% jebany. Dobra, to na bank nie jest tutaj. Źle w ogóle zacząłem. O, tam ktoś jest z telefonem. Dobra, mogę stąd zeskoczyć? Nie mogę, bo jest za wysoko. Dobra, dałem już dupę, już raczej się nie uda. No ale jeszcze spróbujmy tam gdzieś wjechać. Dobra, dawaj następne auto. Dobra, wiem, że dałem dupę, ale to jest w ogóle pierwsza taka misja, jaką miałem. Nie wiedziałem do końca, o co tutaj chodzi. Dlatego teraz szybko zjeżdżamy na dół. Dobra.
Where are you? Shit, I gotta find this guy. He's almost in.
Dobra, gdzieś tutaj jest. Ten obszar już bardzo się zmniejszył. Czy ktoś tutaj się podejrzanie zachowuje? No gdzie on kurwa jest?
That sucks.
O, czyżby to był on? Haker jest zidentyfikowany, dawaj go.
I really blew that
Dawaj go. Dawaj go. Mam cię. Co jest? Twój rozgłos określa, jak dobrze jesteś rozpoznawalny w społeczności macherów. Zwiększaj swój rozgłos. Dobra, na razie muszę go złapać.
Someone's taken an interest in me. Fixers are mercenaries that work for a paycheck.
Dawaj, co on jest taki szybki? Ej.
Someone's issued a contract on me. That's bad fucking news. If I remember right, these guys communicate through the grid.
Dobra, chyba mi się nie udało. Za późno go znalazłem. No, bo nic nie mogę z nim zrobić. Dobra. To chuj tam z nim. Otwórz aplikację ze zleceniami online. To gdzie to jest? Aplikacja ze zleceniami online. Wybierz hakowanie online i poproś o cel. Okej. Poproś o cel do zhakowania. Obejrzyj rankingi. No zobaczmy. Chociaż dobra, chuj w te rankingi. Na razie nie będzie mnie tutaj nikogo.
In fact, no time like the present. Let's see what kind of contract I can pick up.
Dobra, tak więc teraz mamy poszukiwanie. Średni czas czekania 2 minuty. Dobra, na razie sobie wejdziemy do samochodu. Kurde, no już go miałem prawie, no skurczybyk. Dobra, mamy tutaj kogoś. Akceptujemy. Na ulicach Chicago znajduje się wrogi macher, który zdobył potrzebne ci informacje. Zhakować telefon machera, zainstalować furtkę, wykraść dane i uciec, nim cel cię odnajdzie. Nie krzywdź machera, skradzione dane będą bezwartościowe, jeśli coś mu się stanie.
One of our high-value targets is in town. We need you to hack them and install a back door for us.
Dobra. Okej, tak więc jesteśmy teraz w całkiem innym miejscu. On jest u góry. Mamy 5 minut na to, żeby to zrobić. A on na razie jakby stał w miejscu. No w sumie to też jest dobra strategia. Dobra, dawaj, bierzemy to auto. A nie, on jest jednak na dole. Ej, no to ja już tu czegoś nie kumam. To gdzie on w końcu, kurwa, jest? Dawaj. O ja zabiłem się! No nie, no tego tutaj nie podejrzewałem w ogóle, że ja tutaj się zabiję. <laughs> No to grubo, dobra, mamy jeszcze 4 minuty. Ej, ale jak ja mam tu do niego wejść w ogóle?
Tutaj nic się nie dzieje. Dobra, spróbujmy tamtędy. A jeszcze 3,5 minuty, ja go na razie znaleźć nawet nie mogę. Ale lipa. Dobra, dawaj ziomek, dawaj, dawaj, dawaj. Którędy ja to mam niby wejść? Dobra, dawaj furę, bo tutaj z buta raczej nic nie osiągnę. 3 minuty jeszcze, 3 minuty. O, tu jest zejście, dobra. Dawaj. To się...
Don't let your target get away. Get on him.
No już idę, no. A, mogłem dalej tutaj auto sobie wziąć. Dobra, gdzieś tutaj będzie. Sprofilowano mnie. Ja pierdzielę. No i chuj, dobra. Przegrałem to też. Porażka niestety. Ale lipa. No dobra, trudno. Jakoś za bardzo chyba w wersji online tego Watch Dogs nie jestem za dobry. No nic, będę musiał sobie po prostu to popróbować chyba. Tak o, poza rozgrywką, a teraz wracamy.
All right. Now I can deal with Jordi's job. Some kind of driving contract to another guy somewhere.
No właśnie.
This won't be a typical taxi service. The trick with these jobs is avoiding the cops.
Dobra, dawaj. Dzwoni na psy jebany. Dobra, ja tutaj na szybko sobie ustalę na mapce. No a gdzie jest to zadanie, misja główna? Ej, no co jest, kurwa. No przecież w tym mieście gdzieś to powinno być. No nie wiem, dobra, na razie jedziemy przed siebie. Tamten na psy dzwoni, tak więc trzeba uciekać. Dobra, już tutaj ścigają. Znaczy na razie próbują znaleźć tym okręgiem. 0%, no raczej mnie nie znajdą. Dobra, chociaż to... O, ależ się poszerza teraz to kółeczko. Dawaj, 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 spieprzamy. Aj. Dobra, już jestem w okręgu niestety.
Uuu. Dobra, udało się uciec. Tak więc 200 punktów doświadczenia i mamy chyba nowy poziom, tak więc mamy nowy punkt zdolności, ale na razie to sobie zatrzymam. No jest poziom trzeci, no i dobra, teraz można, ta misja została aktywowana, a tutaj co jest? System CTOS, aha, nowy system, dobra, na razie jedziemy do misji. Ja to miałem już dawno temu zrobić, ale tutaj nam się online to wszystko wkręciło. Aj! Dobra, wiem chyba co zjebałem podczas tej misji online, bo chyba mogłem się podłączyć pod kamery. I tak myślę, nie zostałbym zauważony. Ależ to jakiś chyba był błąd w grze. Dobra, jedziemy do misji, zobaczymy, na czym będzie polegała. 800 metrów, tak więc poznamy teraz troszkę miasto bardziej. To, w którym teraz jesteśmy. O! Dobra. Dobra. Ten system zniszczeń tutaj troszeczkę jest taki, no do dupy, bo auto nam się ślizga od innych samochodów, zobaczcie. O. W ogóle się nie odbija, tylko się ślizga. No teraz się odbiło, no bo no, jakby się od tego nie odbiło, to już by była całkiem porażka, no ale zobaczmy tu, o. O, proszę bardzo, jak przejechaliśmy sobie. Więc to nie powinno w ogóle się zdarzyć, ale z drugiej strony to może być też takie ułatwienie trochę. Dobra, opuszczamy ten zepsuty <laughs> pojazd. Dobra, kierowca z tylnego siedzenia. Zobaczmy, na czym ta misja polega. Okej, byliśmy tu już wcześniej, no ale ktoś nam tutaj zawracał dupę. Dobra, dawaj Jordi.
Yeah.
Where the fuck you been? It's gone to shit. Fuck, man, it's all gone to shit.
I'm on my way.
Hurry, man, the cops are gonna find me. Hurry!
<clears throat> No dobra, musimy teraz po kogoś pojechać. Aby dostać zlecenie, to potrzebuję chyba jakieś szybkie auto, to będzie doskonałe. Dobra.
Chicago police managed
Tutaj, no dosyć prosta droga, cały czas prosto.
invasion on a manufacturing plant. One assailant died at the scene, while one remains at large. Expect delays within parking space as police have set up roadblocks.
Aj. Kurde, już tutaj zarysowałem furę, no taka fajna jest. Raczej była.
This is squad. We got a green light on CTOS search.
Wszystkie jednostki, aha, pościgi policyjne składają się z trzech faz. Skan, unikaj żółtych okręgów, właściwy pościg zgub policjantów, znikając z ich pola widzenia, poszukiwania, opuść szary okrąg albo ukrywaj się, aż upłynie czas. Dobra.
Shit.
Dobra, już mnie mają, ależ tutaj te procenty szybko cisną. Dawaj, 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 ziomek, dawaj, uciekamy. Dobra. Dotrzyj do uciekiniera, nie daj się wykryć. Okej, no to wykryć się nie damy. A do uciekiniera... Ajajajajaj. Dawaj, dawaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzieś tutaj chyba. Dobra, jesteśmy na miejscu. To samo chyba nawet auto tutaj ma.
I hope you have an invitation or you're dead.
I'm the driver.
Fuck, man, what took you so long? You got a car? This thing's shot to hell.
No. My rules, your car. That's the job.
All right, well, come on, man, let's go.
Dobra, dawaj, wsiadaj do tej fury, Aiden. No ale co, ty takim samochodem na przypał chcesz jechać? Przecież mieliśmy fajne auto przed chwilą, no to mogliśmy jego użyć. Normalnie, dobra. By umknąć wrogiemu poszukiwaniu, opuść teren poszukiwań, nie dając się wykryć. Możesz również ukryć się w zaparkowanym pojeździe. Wrogowie mogą wykryć twój pojazd, jeśli będą w pobliżu. Naciśnij gaz, aby ponownie uruchomić silnik w swoim pojeździe.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there.
O ja!
Oh, man, the cops came out of nowhere.
Ale gruby pościg.
This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed.
O nie!
Sit back.
Damn, it's a patrol car.
I see it.
Dobra, dawaj, dawaj, uciekniemy im normalnie. O, ale chyba w złe miejsce tutaj wjechałem, no ale dobra, damy radę z niego wyjechać? Powinniśmy. Normalnie, dobra. Ale helikopter teraz nas namierzył. Dobra, ciśniemy dalej. No, helikopter już nas ma. Psy też. Policja cię wykryła i chuj, misja nieudana. Dobra, trzeba będzie ją powtórzyć. Czyli ja muszę tutaj w ogóle unikać policji. Myślałem, że po prostu trzeba im zwiać i to wszystko. No ale najwidoczniej się myliłem, dobra.
Everything went to shit. Eddie's dead.
Dobra.
I left him back there. Oh, man, the cops.
Came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
That how your buddy wound up dead? Keep your head down.
Dobra, nie wiem, czy tutaj no kółeczko sobie zrobiłem.
Copy that. All surrounding bridges are still up except the wells. You've got support inbound on the wells.
A, dobra, wracamy. Tą samą drogą. Dobra, co teraz?
So come on, what's the plan? Talk to me.
You need to calm down. You got the island locked Stick to the back alleys, garages, keep out of sight.
Dobra, tutaj nie ma nikogo.
If you see me kill the engine and cut the lights, you keep quiet. Must be an old parked car.
Dobra.
You understand?
Yeah. Okay. Shit.
Tędy powinniśmy dać radę przejechać.
You ever seen a guy shot in the guts before?
O!
Too many.
Dobra.
Come on, man. Talk to me. I'm freaking out here. Hey, maybe Eddie's alive.
Tutaj nie ma żadnego slumsa. O nie, i psy są przed nami.
He took one to the belly. I heard that's the best place to get shot.
Aj, znowu mnie wykryli. Chuje do szczania, dobra. Dobra, dawaj dalej, do 3 razy sztuka w końcu, nie? <clears throat> Musi się udać, dawaj. Dobra, pierwsza w prawo.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there.
Nie chcę żadnej muzy.
Oh, man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Just
Dobra, czy ja mogę... Aha, tam się chyba musimy dostać jakoś.
stick to the plan. I know what I'm doing.
That how you...
Damn, it's a patrol car.
I see it.
A, tu są... Ojej, jak się wjebałem. Dobra, znowu. Kurde, no ciężko, ciężko. Mam nadzieję, że nie tylko ja mam taki problem z tą misją, bo jak tak, no to jestem naprawdę kiepski. No ale dobra, damy radę. W tym <laughs> odcinku na bank przejdziemy tą misję.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
Ajajajajaj.
That how your buddy wound up dead?
Damn, it's a patrol car.
I see it.
Aj, tam jest jakiś gliniarz przed nami. Dobra, tędy. Dobra, helikopter przeszukuje tam inną ulicę. O nie, o nie. Dobra, dawaj, dawaj, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
No i chuj, no i chuj, a już tak daleko byłem, ej. Dobra, trzeba ich tutaj po prostu wykryć, no bo trzeba zobaczyć, bo tutaj są wpisane skrypty i oni się zachowują cały czas chyba tak samo. Zaraz powinniśmy dać radę normalnie, spokojnie.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
That how your buddy wound up dead?
Dobra, tutaj na razie jest czysto.
Your head down.
Helikopter tylko przed nami.
Squad, we're gonna work the alleys and see if we can flush them out.
Copy that. All surrounding bridges are still up except the well.
Dobra, helikopter ucieka.
Got support inbound on the well.
Dawaj teraz w lewo. No posuwać mi się stąd.
So come on. What's the plan?
Dobra, chyba się uda.
Talk to me.
You need to calm down. You got the island locked up. Just stick to the back alleys, garages, keep out of sight.
Dobra, jest normalnie.
If you see me kill the engine and cut the lights,
Ucieczka udana.
Oh, fuck, man.
No i dobra, udało się.
This is doing good. You did it!
No dobra, w końcu. A jednak nie było tak ciężko.
Okay, we're here. We did it. There's some guys meeting us. Don't fuck it up now.
Dobra, udało się, ale to chyba nie będzie koniec misji.
Fuck. That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us?
he's not meeting us. He's meeting you.
Chyba się szykuje ostry wpierdol.
Someone new. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast, I didn't...
Shh. Quiet now. It's all over, son.
I got it at least, right? That's what matters.
It is indeed what matters most. This is how the world turns. Not much room for fuck-ups.
Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck up, though.
Yeah, you know, calm now.
It wasn't.
It's all right. Calm. Get a chance to talk to your mama. Call your friends. Your girl.
No, sir. I was in a hurry.
That's good. Very good.
Dobrze, młody, dawaj go. Patrzcie, jaki chuj. Dobra, a my co? Spieprzamy stąd. Ziomek nie żyje, w sumie no pierwszy raz go widzimy, tak więc no za bardzo cierpiał nie będę. Dawaj, spieprzamy.
You can tell your employer I'll call again. If ever I need another delivery.
Patrzcie, chujów. Bez skrupułów kompletnie. No ale dobra, to będzie chyba misja wykonana już.
Michael fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes. And this is exactly what I've been trying to stay away from. It always comes back hard. That can't happen again.
Dobra, mamy połączenie.
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
You thought I'd be okay working for the fucking club?
A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah. Relax. Listen, I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want.
Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name.
Who says no to extra cash, right? Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home.
Dobra, sprawdź swoje postępy za pomocą menu postępów w swoim smartfonie. Dobra. Czyli co, misja wypełniona, tak jest. No to dobra, dzisiaj... O, możemy to ukraść. Sklep okradziony, tak więc to nam reputację niestety zmniejszyło. Ale przynajmniej dostaliśmy trochę kasy i punkty doświadczenia, ale nie wiem, czy za kradzież, czy za wypełnienie misji. Mamy zlecenie Mahera, mamy kolejne połączenie.
I've got something for you. We need to meet.
Meet? What, face to face? Should I look for a guy in a mask?
No mask. Just follow my signal.
I thought you never wanted to meet.
I don't. But we need to meet.
Dobra, w sumie będziemy kończyć ten powoli odcinek, ale jeszcze zróbmy sobie te zlecenie Mahera. Bo tutaj trzeba tylko uciekać. Dobra, rozpoczynamy.
Okay, I gotta find some stolen car and reach a drop-off point. The trick is to avoid the cops.
No dobra, to już wiem. Dawaj, gdzie jest ta fura? Niedaleko stąd podjedziemy sobie. Chociaż wolałbym tym autem, no ale dobra. Ale fajne. I to jeszcze spod posterunku policji. No dobra, zrobimy to.
To już mamy pościg, proszę bardzo, a ja tutaj sobie tylko zaznaczę, gdzie my mamy dotrzeć tutaj. Dobra, dawaj, ciśniemy. Helikopter nas goni, ale my będziemy szybsi. Normalnie, już im uciekliśmy. Dobra, nieważne te słupy, dawaj, dawaj, trzeba uciekać. Pięknie. Ajajaj, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj zaraz skręt w lewo. Aj, prawie, prawie dobrze. <laughs> Dobra, drzwi zamknięte, tutaj mnie już raczej nie znajdą, tamte też drzwi szybko zamkniemy. No i dobra, udało się. To więc misja Mahera wypełniona w minutę i 4 sekundy, 3000 nagrody, kolejne tam punkty doświadczenia, ucieczka udana. No i dobra, to by było w sumie wszystko w tym odcinku. Jeszcze zobaczmy postępy. Gdzie to było? Tutaj. Postępy 4,8% głównej rozgrywki. Główne misje w akcie pierwszym. No już 4 misje wypełnione. Otwórz swój świat, to w sumie zaraz będzie, czyli aby odblokować drugi poziom ulepszeń, a tutaj trofeum przyznawane za rozgrywanie misji głównych. Aha. Aha, no dobra. Dobra. A więc dobra, myślę, że dalej zaczniemy sobie, znaczy zaczniemy, będziemy kontynuować misje główne. Zobaczyć, jak tutaj fabuła będzie po prostu gnać do przodu. Dobra, tak więc to by było wszystko. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku Watch Dogs. Siemano!